Raz, dwa, trzy. A kto się od... Cztery, okej. A kto się odchudzał ćwicząc? Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć. Dobrze. Wszyscy jesteśmy szczupli, rozumiem, tak? Cała reszta nigdy nic nie musiała z tej kwestii zrobić?
Aksamitny głos Katarzyny Skrzyneckiej i Marcina, ambasadorów projektu. Poprosimy o chwilę, zapraszam Was tutaj, bo plan
Ćwiczyć wszystkie treningi przez całe dziesięć tygodni i wspólnie z Państwem gotować, proponować rozmaite, bardzo pyszne potrawy przyrządzone z produktów, które pomagają w stymulowaniu metabolizmu i w bezpieczny sposób pozwalają zmienić filozofię odżywiania. Czyli cała nasza kampania i cały nasz program ma za zadanie pomóc w zmianie sposobu myślenia. Marcin lat trzydzieści osiem i ja lat czterdzieści jeden, bo myślę, że gdyby na temat zrzucania zbędnych kilogramów i pozbywania się celulitu opowiadała Państwu siedemnastoletnia czy dziewiętnastoletnia modelka o rozmiarze trzydzieści dwa, to byłoby to mało wiarygodne.
Nie, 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 to w ogóle kłamstwo.
Natomiast jak zmaga się z tematem babka po czterdziestce po urodzeniu dziecka, to może będzie to bardziej wiarygodne, że warto się starać i można przynajmniej próbować. I faktycznie ja rzeczywiście w ciąży przybrałam siedemnaście kilogramów. Oczywiście to jest również dzidzia, natomiast jak już dzidzia jest na świecie, to mimo wszystko prawie dziesięć kilogramów, a nawet ponad, nadal pozostaje jeszcze do rozpracowania.
Ja nie wiem, jak to możliwe.
Są to treningi, właściwe odżywianie i motywacja do tych treningów i odżywiania.